Siemacie kochani, jak tam zdrówko? Co dobrego, kochani? Chciałem powiedzieć, witam was z zaśnieżonej stolicy, z górskiej stolicy Polski, zaśnieżonej. No witam was z Gdańska, kochani. Nie z żadnej górskiej stolicy, ale też zaśnieżonej. Atak śnieżycy, jaki się wczoraj rozegrał, naprawdę był duży. Jak przyglądałem się autom, które tam robiły różne takie, że tak powiem, o, wścibskie ptaszki. Tutaj tytuł książki. To aż nie wiedziałem, kurczę, no tak tylko patrzyłem, który w którego. Ale na szczęście ani jeden w drugiego, ani w pierwszy w drugiego. Także na szczęście się wszystkim wszystko udało. Wiecie, jaka to sprawa jest wtedy, nie? Kochani, żeby nie przedłużać, na początku standardowo polecam kanał Czerwcowej Lenki. Tam grube pozycje są. Polecam wam swój pierwszy kanał Typowo Męski Punkt Widzenia. Tam to jest już w ogóle. Polecam waszej uwadze, jeśli lubicie, jeśli was interesuje, jeśli będziecie chcieli się kiedyś spotkać, a nie wiem jeszcze kiedy się spotkamy, stronę u myszki tam ukotowani, to są kotki, Maine Coony, jeśli to was interesuje, kotki, być może będzie jakaś wystawa, to się będziemy mieli możliwość spotkać tam. Zobaczycie mnie na żywo, być może jeśli będziecie chcieli dać jakiś znak, że wy to wy, to ja was zobaczę. Także no, co? Fajnie by było. A już przechodzimy do audiobooku, który dzisiaj będziemy dalej czytać. To jest Samotny Półwysep, Włodzimierz Steyer. <clears throat> Rozdziały dzisiaj to Wścibskie ptaszki i po ptaszkach będą wyokrętowane załogi. Żeby nie przedłużać, już lecimy. Od zarania istnienia naszej marynarki wojennej przywarła do trałowców nazwa ptaszki. Były to okręty przeznaczone głównie do oczyszczania zaminowanych wód po wojnach i stawiania min podczas ich trwania. Z tym przeznaczeniem bywało zresztą odwrotnie. Nazwa była zdrobniała i pieszczotliwa zarazem. Małe to w porównaniu z takim niszczycielem kontorpedowcem lub okrętem podwodnym, ale za to pracowite i niezbędne, zapewniające bezpieczeństwo drogi swoim większym i wielkim pobratymcom.
Sygnaliści na Helu stale obserwowali, jak przed każdym planowanym wyjściem Szlezwika z kanału Nowego Portu szóstka trałowców hajlerzy oczyszczała mu trasę od Westerplatte do Kamienia Redłowskiego. Kochani, Kamienia Redłowskiego. To jest Redłowo jest jedną, dla tych co nie wiedzą, jest jedną z dzielnic Gdyni. A ten Kamień Redłowski to jest skała podwodna koło Redłowa, wzgórze na południe od Gdyni. I dla tych co nie wiedzą, od tego wzgórza, tam dokładnie, wzgórze, gdzie ja to powiedziałem? Wzgórze, tak. Kochani, wzgórze, tam bardzo piękny widok się rozciąga. Jakby was kiedyś noga tam zaniosła, albo jakiś, nie wiem skąd, albo jakiś no to skąd informację, to <clears throat> naprawdę piękne, piękne widoki. O, panowie, jak będziecie kiedyś z paniami swoimi, albo odwrotnie i kto z kim, czy to wycieczki szkolne, to tam, tylko no wiadomo, trzeba uważać, żeby tam zachować pewne bezpieczeństwo, bo to jednak tam są góry, nie góry, doły, nie doły. No można sobie nogę, no wiadomo, ale to też wszędzie, jak się w góry jedzie, a w morzu się można utopić, nie? Także no, ale trzeba uważać, no, ogólnie, nie? Tak wam mówię, żeby się gdzieś nie do jakiegoś dziury tam nie wleźli. No, ciekawa, ciekawa wyprawa, a i też tam są jakieś pozostałości po budowlach takich, ale to ja to tak pamiętam bardziej, bo tam są takie rejony naprawdę duże, to można się tam zgubić, ale lepiej, żebyście tak właśnie wzdłuż o sobie tam morza, po tym wzgórzu pochodzili, tam naprawdę pięknie jest. A no nie będę wam tu opowiadał no, całej, jak to tam wygląda ten cały teren, bo to <laughs> chyba <laughs> dniami nie starczyło. Z rzadka spędzano ich kilkoma pociskami, których niestety Hel nie miał zbyt wiele. Wśród polskich trałowców chyba tylko nazwa jaskółka oznaczała małego ptaszka, ale nikomu nie wadziło, że i żuraw, i czapla też zaliczały się do tej kategorii. Po bitwie lotniczo-morskiej stoczonej w pierwszym dniu września ze znacznymi siłami wroga w Zatoce Ptaszki sfrunęły do portu Jasterniańskiego, przez co znacznie przedłużyły swój żywot. Nie znalazły się pod gradem bomb spadających w porcie wojennym na Helu, na Gryf i Wicher. Miały więc czas na podkurowanie pierwszych ran.
Ptaszki musiały zresztą powrócić do zdrowia, bo miały jeszcze pewne sprawy do załatwienia i to, dodajmy, sprawy nocne. Musiały wziąć na swoje barki te zadania, których Gryf nie wykonał. Bowiem zrzucić z siebie miny, jak to w krytycznym momencie w dniu 1 września zrobił Gryf. To wcale nie to samo, co postawić miny. Mina zrzucona, nie odczepiona od swej kotwicy, leży na dnie. Widzicie, kochani? I nie jest więc straszna dla okrętu, jest tylko zmorą biednego rybaka, któremu niszczy kosztowną sieć denną, a czasem odbiera życie. Tymczasem Gryf zrzucił większość, widzicie, jakie informacje? Tych min, po prostu w obawie przed wysadzeniem całego okrętu przez jedną trafną bombkę lotniczą. Trzeba było więc uodpornić przede wszystkim przeciwko zakusom wroga niektóre białe kwadraty na mapie zatoki, bo hajlarze trałowali zawzięcie, zaskoczeni tym, że ich żmudna praca daje tak znikome wyniki. Miny wyławiano za mało. W helskich podziemnych schronach betonowych miny jeszcze były i to nie jeden pełny ładunek dla 4-5 ptaszków. <clears throat> Widzicie, kochani, jaka informacja? W helskich podziemnych schronach betonowych. O, tam już co niektórzy już chyba jadą, co? Z wykrywaczami. Pewnego więc wczesnego wieczora rozpoczął się transport do portu jasterniańskiego i załadunek. Panowała całkowita cisza, gdyż każdy od dowódcy do najmłodszego minera zdawał sobie sprawę z powagi i ryzyka przedsiębranej wyprawy. W ciemną noc, bez żadnego ogieńka i z bardzo ograniczoną łącznością, tylko specjalnym szyfrem radiowym pomiędzy sobą, aby nie wzbudzić uwagi hajlerów, trałowce miały wcisnąć się do zatoki, gdzie w podobnych warunkach grasowały znacznie liczniejsze i zasobniejsze jednostki nieprzyjaciela. Oprócz trałowców śmigały tam bezustannie szybkobieżne kutry torpedowe i ścigacze. Jednostki, których budowę polska marynarka wojenna zlekceważyła. Zlekceważyła. Kochani, ostatnio czytałem, że w tym roku 2 z 3 okręty podwodne Kobeny mają zostać wycofane z użytku. No i został tylko jeszcze jeden chyba, Orzeł bodajże. Chociaż mogę się mylić, Orzeł chyba. Ale on tam podobnież miał pożar. Dobra, to czytajmy dalej lepiej, bo tu są jeszcze jakieś statki. Bo...
To tak, no tak, wiecie, trochę popsułem. No, miałem nie mówić. Po nastaniu całkowitej ciemności po omacku wysunęły się z portu szare cienie ptaszków, którym polecono zaminować podchody do portów cyplowych półwyspu. Pod względem nawigacyjnym zadanie było niełatwe, a ustawienie min należało tak wyliczyć, aby trzymały się w takiej odległości od powierzchni zatoki, żeby dzienny lotnik nie zoczył ich od razu i nie ułatwił zadania swym kamratom od trałowców. Gdy w wysłanej grupie obliczono według kursu i ilości obrotów śrub, a także wskazań sondy, że osiągnięto przewidziane miejsce na dziennej trasie pancernika, zmieniono szyk sterowego na czołowy i co minuta opuszczano po kolei nastawione uprzednio wymaganą głębokość miny. Prawy trałowiec spuszczał w minuty nieparzyste, lewy w parzyste. Pod wodą powinien był uformować się pas szachownicy z min. Raptem w ciemności na zatoce od strony lądu rozległ się przytłumiony głos. Bote! Ahoj! I w pewnym czasie Sakrament verda. A co by to było? Łodzie, ahoj! Psia krew! Kto tam? Także kochani, tak to tłumaczymy. Widocznie kogoś zdenerwowało regularne pluskanie miny w wodę lub dosłyszał huk silników, chociaż starano się o zachowanie możliwie pełnej ciszy. Ale już ostatnia mina opuściła rufę trałowca. Okręty szybko zawróciły w lewo, oddalając się od podejrzanego sąsiedztwa. Przysłowiowy łut szczęścia dopisał i tym razem. Żeby tak Niemiec zaświecił na jaśnicę. A na jaśnica to jest reflektor. Dopiero zaczęłyby taniec, odpowiadał po powrocie mat sternik. Nasi kanonierzy gotowi byli wygarnąć, ale co by zrobili z tą swoją pukawką? Mieliby od razu coś niecoś na karku. Radiotelegrafiści twierdzili, że eter na krótkich falach był gmatwaniną dźwięków. Zadanie zostało wykonane bez strat. Miny stanęły do właściwego zadania. Dokładnie nie omówiono na dokładnie omówionych miejscach. Widziały o tym dobrze gwiazdy zaglądające bez przerwy między chmurami i młody księżyc. Gdy przyszła potrzeba wysadzenia Mierzei Helskiej, min już nie było, użyto głowic torpedowych.
Czy wspomniany sakrament meldował przełożonym o podejrzanych pluskach, czy też Niemcy wściekli się, znajdując znów miny na solidnie przecież wyczesanej trasie pancerników. Dość, że hajlarze, domyślając się, skąd te cuda mogą pochodzić, postanowili od razu na zawsze z nimi skończyć. Nie wysilali się zanadto. Zastosowali dokładnie ten sam chwyt, co mszcząc się na wichrze. Falami nadlatywały kondory od strony Rzucewa, zrzucały swój zapas bomb na półdrewniany port jastarnieński, na biedne ptaszki i kutry rybackie. Śmigały w poprzek nad Helem i wracały nad morze przez Jastrzębią Górę do Pucka po świeży zapas bomb. W tlejącym porcie powstało cmentarzysko okrętów. No widzicie, kochani? A tu dla nurków. Na miarę. Cmentarzysko okrętów. To książka to jest zbiór informacji. Kochani, tylko musicie, no wiecie, jak to teraz jest z tymi wykrywaczami. Kiedyś to było wykroczenie, a teraz to już jest chyba przestępstwo, co? No widzicie, tak to jest. Nie wiem dlaczego tak. Miejsce to otrzymało nazwę Helskie Sargasy. Bo jeśli trawiaste Morze Sargasowe jest domniemanym cmentarzyskiem okrętów, to basen portu Jastarnia był prawdziwym. W tym dniu Hel poczuł się rzeczywiście opuszczony i samotny. I teraz, kochani, przechodzimy do drugiego rozdziału, ale kolejnego w tej książce. No, sporo informacji. I to, widzicie, no to nie jakiś tam, wiecie, ktoś tam jakiś tam opowiada, tylko to napisał komandor Włodzimierz Steyer, kochani. To jest ten pan. On jakąś wiedzę tam ma, nie? Wiecie, to nie jakiś tam kot w butach, tylko no, ktoś, kto ma wiedzę jakąś, nie?
Zresztą on tam kiedyś był, nie? Tam czytałem jego, kim on tam był. Kochani, no, ważna informacja, no. Kogo interesuje taki temat, taka tematyka, znajdzie tu masę informacji, kochani. Albo zdobyć tą książkę i sobie wyczytacie tam, co tam, ale no wiadomo, trzeba to wszystko poprzeć jakimiś badaniami, poszukiwaniami i tak dalej, i tak dalej, aparaturą, którą tam trzeba nabyć lub się ma. I lecimy już dalej. Wyokrętowane załogi. Prawie od pierwszych dni wojny do dyspozycji dowództwa rejonu umocnionego zaczęli przybywać wyokrętowani marynarze. Były to załogi Gryfa, Wichra, pary kanonierek i Mewy, najbardziej poszkodowanego trałowca, który w bitwie lotniczo-morskiej stracił prawie 70% stanu osobowego. Pod koniec kampanii wszystkie załogi MOW, czyli Morskiej Obrony Wybrzeża, zostały wcielone do jednostek rejonu. Ponieważ byli to doskonale wyszkoleni specjaliści, a element chętny, wiadomo, że personel pływający w 90% składał się z ochotników, zagadnienie ich wykorzystywania nie przedstawiało trudności. Była praca i dla artylerzystów, i dla torpedominerów, i dla stersygnalistów, i w warsztatach dla maszynistów, elektryków, motorzystów. Pokładowi poszli do prac portowych. Wybrzeża Helu ciągnęły się w te i we w te na 70 kilometrów i każdy kilometr wybrzeża mógł spodziewać się tego zaszczytu, że wybiorą go na miejsce zaciekłej walki desantowej. Na Helu nic jeszcze wtedy nie wiedziano, że generałowie Wehrmachtu obiecali Hitlerowi brać wszelkie porty z lądu. Ze względu na sprzyjające właściwości akwenu uznano więc za najbardziej zagrożone desantem morskim porty jastarnieński i handlowe na Cyplu. Przypuszczenie było trafne, bo gdy główny hajlarz bąknął już 6 września o upadku Helu, nie otrzymując potwierdzenia swych podkomendnych, zaczął ich zmuszać do nadmiernego hajlowania. Ci postanowili jednak wykonać desant dla wsparcia działań lądowych i właśnie na Cyplu miał on być pozorowany, a w Jastarni dwustronny, morze Zatoka właściwie. Także widzicie, miał być pozorowany. Widzicie, jaka propaganda?
Ten ostatni punkt natarcia desantu był specjalnie czuły. Przecinał zasoby obrońców na dwa dotąd uzupełniające się nawzajem zespoły. Do desantu jednak w ogóle nie doszło, czy wróg nie był przygotowany do tej akcji, czy też obawiał się nadmiernych strat. Dość, że zwlekał nieco za długo, a wielu z Helan chciało doczekać do tego momentu. Teren pokojowy rejonu umocnionego był podzielony na samodzielne sektory, częściowo niedostatecznie obsadzone tak pod względem ilościowym, jak i jakościowym. Mało aktywna rezerwa. Więc dopływ świeżej krwi ochotniczej zawziętej bojowej miał bardzo dodatnie skutki. Dowódca rejonu, otrzymując załogi wyokrętowane z zatopionych jednostek, pozbył się wtedy troski, jaką napełniało go przedtem pozostawienie na poszczególnych sektorach ludzi niezdolnych do żadnych samodzielnych decyzji, niepoczytalnych półcywilów. Wszystkie sektory na przykład były pouczone na odprawach, że w razie ukazania się w zasięgu ich dział trałowców ścigaczy wroga mają bezwarunkowo ostrzelać je. Jednakże jeden z takich niezdecydowanych rozkazodawców pół godziny ślęczał przy słuchawce i szukał dowódcy rejonu, który był na inspekcji stanowisk, aby mu zameldować, że 6 trałowców coś robi na akwenie przed jego dziełami. Więc dlaczego nie przepędzicie ich? Ano, bo teraz już odeszły. Dowódca szpetnie zaklął. Chłopcy z wyokrętowanych załóg byli pełni inwencji. Czasem snuli gigantyczne i niestety nierealne plany, jak próba nalotu na pancerniki lub odlotu do Szwecji na samolotach i inwalidach z puckiego dyjonu lotniczego. Urządzili także kraksę po drugiej morskiej stronie Helu. Na szczęście bez strat. Torpedyści chcieli zdemontować wyrzutnie torpedowe i zainstalować je na molach, lecz ciężar tej instalacji i brak środków do osadzenia jej w betonie nie dały się przezwyciężyć. Najlepiej znaleźli się artylerzyści ci z Gryfa i Wichra. Na podaną przez dowództwo myśl wzmocnionej obrony jastarni nad cięższą baterią wielkim samozaparciem podjęli się niewykonalnego na pierwszy rzut oka zadania, a mianowicie wyokrętowania głównych dział z wież osiadłego na dnie portu Gryfa i zamontowanie ich przy głównym pasie oporu w jastarni. Kto wie, jak nędznie Hal był zaopatrzony w sprzęt portowy. Żurawie, krany, windy, lewary, łańcuchy. Ten pojmie i oceni ogrom wysiłku i pomysłowości tych ludzi. Większą część pracy musieli wykonywać o zmroku i przed świtem, gdyż była ona technicznie niemożliwa w nocy, a niebezpieczna za dnia z powodu stałych obserwacji lotniczych, grożących przedwczesnym wykryciem miejsca i zainstalowania baterii. Także widzicie, jakie obostrzenia, nie? A jednak dokonali tego wyczynu. Działa oraz zaopatrzenie amunicyjne zostały wyładowane i dostarczone na miejsce. Że ta bateria już nie strzelała, nie było ich winą. Nie mogli zwiększyć tempa pracy z przyczyn obiektywnych, ale 2 października, gdy trzeba było otopić zamki dział, niewiele brakowało, aby bateria była gotowa. A tak marzyli o przepędzeniu kilkoma pociskami trałowców, hajlarzy z portu Władysławowo, Wielka Wieś. Morska obrona wybrzeża mocno zgrzeszyła na niekorzyść rejonu umocnionego Hel. Pierwszy grzech to niezablokowanie portu we Władysławowie. Drobnoustroje. Droga natychmiast skorzystała z tej gratki i zamiast ze znaczniejszym nakładem pracy i paliwa przychodzić codziennie z Ustki, Łeba jako zbyt płytka nie była brana pod rachubę. Zdominowały się we wrześniu we Władysławowie. Zadomowiły się we Władysławowie. A chodziło przecież tylko o zatopienie krypy, barki lub węglarki w bramie portowej, co przecież było przewidziane w karcie mobilizacji MOW. Drugi grzech, prawie analogiczny, to złe zablokowanie kanału Depki. Zatopienie kilku zaledwie kutrów nie zagroziło przejścia kanału i pozwalało mało zanurzonym okrętom przedostawać się do Zatoki Gdańskiej, do Zalewu Puckiego. Wróg po zorientowaniu się wykorzystał to w następujący sposób. Uzbroił w Gdańsku rzeczny kołowiec, przekształcając go w monitor, posłał go o brzasku do zalewu i przydzielił do Pucka jako portu macierzystego. Skutkiem tych dwóch grzechów głównych było znacznie utrudnienie wysuniętej linii obronnej, ostrzeliwanej z dwóch stron ogniem bocznych artylerii, niezwalczanej przez Hel z powodu braku środków. Kto ponosił winę za te jaskrawe przykłady nieporadności? To pozostanie już chyba w zakresie tajemnic sztabowych. Oczywiście wśród wyokrętowanych załóg znalazła się pewna nieznaczna grupka dezerterów. Ale kto to był dezerter helski?
Jakiś wygodniś podszyty spryciarzem lub kanciarzem zaopatrywał się w prowiant. W czasie rozwożenia go na stanowiska przez leśne drogi i dróżki chował się do schowka szałasu w lesie, który zbudowały formacje piechoty morskiej jeszcze przed odejściem na stanowiska bojowe i przysypywał blokadę i walki. Przesypiał blokadę i walki. Także widzicie, kochani, tutaj naprawdę wiele ciekawych informacji jest, widzicie. Przysypiał walkę, blokadę i walki. Także tak, kochani, następnymi rozdziałami to będą tak, turyści, sobie cyk zaznaczymy, oraz okrętnicy. Okrętnicy, kochani. A ja cieszę się bardzo, że znowuż gościłem u Was na ekranach. W różnych miejscach, nie tak jak się domyślam, oglądacie. Tak jak już wcześniej mówiłem, gdzie nazywałem te miejsca. Nie będę już tego powtarzał. A byliście, słuchaliście książki Samotny Półwysep, Włodzimierz Steyer, audiobook. Kochani, ja się Wam kłaniam, życzę Wam samych sukcesów. Od góry do dołu i od dołu do góry, żeby Wam, wiadomo, dobrze się powodziło, a żeby nie zapeszyć, to się dawało kiedyś, nie wiem jak teraz, bo na egzaminy nie chodzę, ale kopniaka, żeby nie zapeszyć. Także kochani, kłaniam się Wam pięknie, trzymajcie się, dbajcie o siebie, dbajcie o innych, uśmiechajcie się, bo uśmiech jest zaraźliwy, a od uśmiechu może być, nie wiem, może nowy związek, a może sąsiad was polubi. Także kochani, trzymajcie się, cześć, na razie.